Przed P K O.
Mhm.
Taki wielki. Bo tam no, nie wiem. Tak, to jest
Jasio będzie czytał.
Cmoknij mnie w dupę.
Będzie czytał pracę.
Czy ktoś jeszcze dostał pięć Jureckiego?
Ty dostałeś w szkole?
Tak.
I będzie czytał pracę, będzie czytał pracę.
Co dostałeś? Janusz, co dostałeś?
Pięć.
A który opisywałeś?
Dwa.
Co?
Na łatwiznę poszedł, na łatwiznę.
Wiesz, to się odniosłem tak bardziej
I co, i co, i co?
Że, że po prostu, że mam zaburzenie w porównaniu do...
Co musisz zrobić?
Dzień dobry Państwu, właśnie spotkaliśmy się ze studentką trzeciego roku.
E,
Czy pani teraz ma jakieś egzaminy? Czy pani mogłaby jakieś pokazać zdjęcia swoje?
Nie, egzaminów to ja nie mam, ale ja mam w ogóle siostrę, bliźniaczkę i dwójkę dzieci. I ja jestem tegoroczna studentka trzeciego roku fotografii na Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku. I ja tylko jeszcze chciałam powiedzieć, że ja bardzo kocham ludzi, bardzo kocham publiczność. Ja to w ogóle nie mam tremy, ja to nawet tak teraz to mogę tak występować.
Pani, pani już chciałaby, tak?
Tak, tak, już bym chciała. Też widziałeś ten filmik?
To niech pani tu przeczyta.
Yy, ale, ale z tym panem?
Tak, niech pani z nim zrobi wywiad.
Yy, Dobrze, dobrze. Yy,
Mamy jeszcze trzy sekundy materiału.
Yy, dzień dobry, jestem z telewizji kablowej Gdańsk. Yy, dzień dobry panu. Yy, ale ja tego pana nie znam.
Dobry, ja jestem, ja jestem z telewizji kablowej Trwam i ja chciałabym z panią reportaż przeprowadzić.
Ja mogę się poskarżyć, bo ja dzisiaj jestem bardzo poirytowana faktem, że pani od S T sobie poszła i ja nie mam wpisu.
Aha.
I chciałam to zgłosić do Rady Miejskiej Gdańska.
No dobra, a co pani myśli o świecie?
Myślę, że świat jest beznadziejny w związku z tym.
To jest, to jest dys, to nie jest kola, to jest taki rozpuszczalnik o smaku coli.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
My się nie znamy. Ja jestem z telewizji kablowej Trwam i chciałabym z państwem przeprowadzić wywiad. No, to, to, to jak się państwo czujecie dzisiaj?
Który, który pozwala rozpuszczać te wszystkie cheeseburgery.
Super!
Ale ja pani nie znam. Frytki.
No, ale ja, ja jestem Gosia Mrozek z telewizji kablowej Trwam jestem.
Idzie P, P jak pederasta.
Ja, y, ja, ja, ja reportaż chcę z państwem przeprowadzić.
Kurczaczki.
Jak się pan dzisiaj czuje? Jak się pan dzisiaj czuje?
Wyśmienicie.
Chcemy parkingów, więcej parkingów, więcej parkingów. Parking, parking, parking,
Parking, parking, parking, parking, parking.
Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze?
Kisiora.
Co jeszcze? Co chcecie? Mówcie, mówcie, bo to reportaż będzie, no.
Niech żyje Bułgaria.
Ja bym chciała misia Puchatka dostać w prezencie pod choinkę od Świętego Mikołaja.
Ale na dupie masz.
Napisałam dwa lata, dwa lata temu list, ale nie doszedł. To było już...
Doroty, co chcesz? Co pani chce?
Halo?
Ja bym chciała nowy samochód.
Halo? Dzień dobry.
A ja więcej słońca w całym mieście.
A ja bym chciał...
Więcej seksu byś chciała. Co pan by chciał? Co chcesz?
Żyd!
Ale nie, bo ja tłumacza będę potrzebować. Nie, ja nie mam kasy na tłumacza.
A ja chciałbym, żebyśmy się wszyscy złożyli na plastikowe łóżko dla pana Leszka.
Misiu, co chcesz?
Chodźmy na piwo. Orbitron!
Dobrze, to co wy tak myślicie o świecie? Tak ogólnie, nie? Co czujecie?
Świat jest piękny, kolorowy, jest dużo ptaków, drzew.
Taki duży jest.
To taka kolorowa kulka.
Cały świat oprócz Nowego Portu.
Danieluk, co chce? Co myślisz o świecie, Danieluk?
Tutaj, tutaj. Gram teraz ten, euro.
Co myślisz o świecie?
On, on z Warszawy, on nie myśli.
Idziemy na tą stację? Okej.
Spadła.
Chodź.
Dzień dobry. Dzień dobry, my się nie znamy, ja jestem z telewizji kablowej Trwam. Ja chciałabym... Ja chciałabym...
Podczas jedzenia.
No pachnie.
A ja kiedyś siedzę, nie, na konsultacji, on do mnie mówi: no Grabowska, tak, to wiadomo, że kobieta.
Będziesz mógł poprawić?